Moje ulubione ciasto mi zrobiła znowu siostra. Ja boję się przyszłości, że zwyczajnie jej nie sprostam. Dwie dekady prawie żyję, a wciąż nie wiem, kim chcę zostać. Może lepiej będę sobą, Baxi ulubiona, ej. Moje ulubione ciasto mi zrobiła znowu siostra. Ja boję się przyszłości, że zwyczajnie jej nie sprostam. Dwie dekady prawie żyję, a wciąż nie wiem, kim chcę zostać. Może lepiej będę sobą, Baxi ulubiona postać. Jestem w związku od miesiąca i się nawet polubiłem z nią. Ona chyba też mnie lubi, kiedy łapię ją za szyję, bo w sumie nawet nie wiem czemu, tak jak boa ją złapałem. No i puszczać wcale nie chcę, no a tym bardziej na balet. Taki z alkoholem, no bo przecież go nie tańczy. A ja muszę iść na chwilę i dać kotu trochę pasty, by się nie zakłaczył. Lepsze rzeczy do roboty niż reklama głupiej maczy. Nigdy jej nie piłem, może warto w końcu ją zobaczę. Jej spróbuję, chociaż zawsze jak próbuję, to wychodzi dosyć słabo. No a jak nie zasmakuje, to Messi do labelu nagle widzę jakoś blado. Będę sobie w brodę pluł, że mogłem mówić, że jest dobra, a nie prawdę rzec jak matą. No bo w końcu to show biznes bez szczerości, co by na to. Czasem czuję się jak Draco, no bo ze mnie mały gnojek, który ciągle krzyczy tato. I wychodzi znów cham ze mnie, jednak muszę trzymać fason. Baxi z klasą, wolę robić to co trzeba, a nie za co mi tu płacą. Znów zamknąłem się w pokoju jak w jaskini niegdyś Platon. Wolę kupić sobie szmatę niż do łóżka i ze szmatą. Witam Quebo, Quality, jak to będzie z moją pracą?
Chwileczkę, chwileczkę, czyli mówi pan, że zagrał pan trzy koncerty w małym mieście i chce pan pracę w Quality, tak?
No tak.